Witam, nowa mapa w CS2.
Tak.
Startuj. Nie, to będzie pierwszy raz, jak gramy na tej mapie. Startuj.
Dokładnie, nie znamy tej mapy ani trochę.
To chyba jest jakieś metro, to widzę po okładce. Startuj już.
Startuję.
Dobrze. Nowa mapa, dzisiaj pobrałem.
Wow, ale fajna mapa.
To chyba kurczak.
Chodźmy się spotkajmy.
A strzelamy się czy nie?
To chyba jest, to jest chyba New York.
<laughs> Ale ci dużo wyjebałem.
Aha.
Co jest, co ty robisz?
Nic nie robię.
Łapy, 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 łapy.
Stoję. <laughs> Ale mi wyjebał.
Odgrywamy roleplay w CS2. Łapy. Łapy.
Eee, mi wyciągasz spluwę.
No poddaj się. Co ci wyciąga z klubu?
Wyciągam chuja. <laughs>
3 HP.
Dzięki.
No, łatwo, S. Co się stało? Strzelałem ci w mordę i mnie cofnęło. Dobra, SV3 wpisałeś teraz?
Nie.
<laughs> Nie, nie wpisałem. Nie wpisałem SV3.
<laughs>
Kurwa, cheaterko. Cheaterko.
Chciałem zobaczyć, czy w ogóle da się.
Cheater. Dobra, wychodzimy od nowa to rób. Tym razem ja hostuję, żebyś kurwa nie upłykał, kurwa. Ty kurwa cheaterko.
Jest wyłączone, kurwa.
No jak ja latam, jak jest wyłączony?
No ja nie mogę włączyć no clipa. Jest wyłączone, kurwa. No clip. Nie działa, kurwa.
A ja nie mogę wyłączyć noclipa. <laughs> Mówię ci szczerze.
Aj, no żółwie, nie, dobra. To wyjdę i wejdę.
Bitwa z dupą. To ja teraz hostuję, ty kurwa. Cheaterska.
Nie.
Kurwa, cheaterska.
Nie mogłem wejść no clipa. Zjebał się w CS czy coś.
Kurwa, cheaterska, odpalam. Ale gdyby nie ja, coś czytałem. Mam nadzieję, że nie wpadniesz na to, co ja wpadłem. Już startowałem już. O, rzuciłem ci.
O, to ty.
No ty kurwo!
Strzelałeś do mnie! Ja widziałem, że ty klikasz. Ja, kurwa, to ja. O, o, o! To kurczak na się zrobił, nie wiem, czy widziałeś.
To kurczak mnie zabił.
To Dawid Jasper Kurczak. Ej, skąd ty masz USPK?
Wziąłem od ciebie.
O, tutaj no clip nie działa.
To...
Skąd ty masz AWP?
Znalazłem.
To wyrzuć.
Wrzuciłem.
Ale mam dużo HP. Nie trafiliśmy mnie w ogóle. Mam tyle HP.
Na strzała, skurwiel.
Miałem 5 HP. H, P, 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 E, P, P, B, C. Ty kurwa, skoczku. Skoczek na książce.
Ale go rozpierdalam, widzowie.
To jest rozgrzewka. A nie jestem rozgrzany, bo to jest pierwszy raz, jak gram na tej mapie. Ej, poczekaj, stop, przestań, stop, stop, stop. Dobra, jest git.
<laughs> Widziałem tą kampę.
A to jest dobra kampa, bo widać stamtąd, a on cię nie widzi. Pedofil cię nie widzi wtedy. Ale jesteś na hita, frajerze.
<laughs>
Nie, to jest pierwszy raz.
Widzicie, jak go rozpierdalam?
Pierwszy raz na tej mapie mój.
Trzy pierwsze, no wiesz, do Glocka.
Ale wymyśliłeś teraz dobrze.
Fajnie wymyśliłem, no.
Fajnie wymyśliłeś. Nigdy takiego czegoś jeszcze nie widziałem wymyślenia takiego dobrego.
No.
A z jak mi skończyła amunicja? Pierdalaj, frajerko. Ale też myślisz z tymi. Nie wymyśliłbym tego nigdy sam.
Dobrze wymyśliłem.
Szacun dla ciebie.
Jestem Skibidi Sigma za to.
Szacun dla ciebie za to. Za nic więcej, tylko za to. Ale mam kampę! Z której nie będę korzystał, bo nie jestem the camper.
Oj.
Odsuń się ode mnie! Ale mam kampę.
Gdzie jest USP?
No nie ma USPK. Ja chyba nie mam tego. AK czasami USPK wylatuje. Dlatego będę chodził z akaczem cały czas. To jest jeszcze jedna pistoletówka. Pamiętaj.
Okej.
No klipa wpisujesz?
No, nie działa. Za ścianą byłem!
Aż się w język ugryzłem. Nie boli się.
Za ścianą byłem. Wallhack, wallhack. Widzowie, wallhack.
Troluję go. Dobra, odcina z odcinka, troluję go z wallhackiem. CS2, nagrywa się. Nie wiem, czemu to kliknąłem, ale kliknąłem, bo mogę.
Aaaa!
Ja dostałem heada i mi się kamera obróciła 360 stopni i nic nie widziałem. Nie mogłem uciekać. Ale uderzyłem ci 112. Widzowie, pokażę wam tajną technikę żółwia. Naprawdę to nie jest technika żółwia, to jest technika Young Kacperek. On też ma taką samą technikę.
<laughs>
Ale mam kampera de kampera. 2.8325.
Przestań, kamperko.
Co? Nie, ten chłopie, nie mogę się ruszać. Tej lamperem fiuta.
Nie lampnij się na fiuta.
Będę. Będę, wyjdę, wejdę. Ale łatwo z tym lamusem. To jest pierwszy raz na tej mapie <laughs> i mi się podoba.
Dobra, no, tak. Przecież na Minecrafcie go rozjebałem, co nie?
Nie, na Minecrafcie ja wygrałem. Chyba. Nie pamiętam.
<laughs>
Na Minecrafcie ty darłeś pizdę, że nie chce ci się grać.
A, no to tak.
Ja ci zniszczyłem tam psychicznie.
Tego, żeś się nie spodziewał, kurwo.
Nie, bo celowany się.
<laughs> Ale leżysz. Śpisz.
Śpisz, śpisz? A ona iś, iś? Nie wiesz, o co chodzi, bo jesteś... nie umiesz. Ty się nie znasz na prawdziwej muzyce.
Bo ty się znasz.
Co ty mówisz? Kurwa pajacu. Dostał. Pies dostał.
Pryncy Paweł.
Kurwo, nie bierz mnie od tyłu.
Wziąłem cię od tyłu.
Ty dziwko, musisz tak łazić po tej całej mapie.
Tak, po to mam nogi, żeby chodzić. Tak powiedział. Tak nigdy nie powiedział Mamon na przykład.
<laughs>
I Mikrocypek też tak nie powiedział.
Dawidek powiedział.
Tak powiedział, bo on chodzi. Mi po głowie. No znowu heada mi wyjebałeś.
S?
Czemu tu nie ma pancerzy? Pancer wafli. Wafli pancernych.
Jakbym ci heada w sumie wyjebał, to byś dednął od razu.
Ta no. Zobaczymy. To się będzie.
No tak.
Ten się śmieje, ktoś się śmieje. A ja się nie śmieję, bo ja jest...
No, Jeffrey Dahmer się nie... Nie, jak on miał? Ten, na wózku.
Dawid Jasper.
No, Dawid Jasper się nie śmieje.
Mamon.
Mamu też się nie śmieje.
<laughs> Kurwa, jaki Jeffrey Dahmer. To mi się godzi.
Nie pojebało mi się z takim innym chłopkiem.
Dobra. Jakim? Powiedz mi, jakim?
No ten na wózku taki jakiś kurwa matematyk jebany.
Mikrocypek.
<laughs>
To jest jeden matematyk na polskiego znam. Albo Stephen Hawking jeszcze.
O, no, no.
On chyba coś w kosmosie tam ten. To nie matematyk, tak mi się wydaje. Ale ja się nie znam na nauce. Bo się nie uczę. Bo ja umiem wszystko już. Osiągnąłem stan wszystkości. A to osiągnąłeś stan cwela.
<laughs> S, S. Widzicie widzowie, jak go rozpierdalam?
Znowu nie włączyłem nagrywania.
<laughs>
Uwaga, wsadzam scyzoryk wiatrak. To był zły pomysł.
Oj, oj, oj.
To by taki dym kurzu na mnie poleciał. Uwaga, za 10 subów wsadzam fiuta wiatrak. 10 subów.
Na PH.
Na YouTubie robię streamkę, jak wsadzam fiuta wiatrak. I tyle. I to jeszcze bez osłony wiatrakowej i na najwyższych obrotach.
<laughs> O, o, robię fake konta. <laughs>
Tylko konto muszą mieć prawdziwe i mieć co najmniej 3 lata. A jest?
Dwa rundy pi, pi, po, pi, polecikowe.
No dobra. A nie 3? 3 nawet.
No dobra, trzy.
Spierdalaj stąd. Nikt cię tu nie chce. Ej! Skoczek. Mikrosoczek. Sok z soczewicy. Gdzie ty jesteś?
Szybki tylko.
Mogę się spytać to samo. <laughs> Nie pierdalaj, kurwa.
<laughs> Skoczku.
Skoczek narciarski. A weźmy, to się nie strzelajmy, pogadajmy o tym. Przemoc to nie rozwiązanie.
Nie miałem amunicji, no.
Lesb się. A chciałeś za kacza strzelać, frajerko?
Nie, nie chciałem. Miałem 3 amunicje w tym USP i próbowałem dobre strzały dać.
To mogłeś pogadać. Mogliśmy o tym pogadać, bo ja miałem 17 HP i się bardzo bałem. O swoje życie i życie swojej rodziny, bo to taki pedofil to siedzi. Na kanale głosowym o nazwie
Ty nie masz rodziny.
A ty nie masz matki. A ty jesteś z domu dziecka.
Śpij psie.
A nauczyłeś się powtarzać po kimś? Gratuluję. Jeszcze powtórz, że ten. Jestem policjantką.
Festem, <laughs> jesteś festem.
O, kolejne powtórzenie po mnie. Powtórz jeszcze, że nie mam matki. Co jest nieprawdą, widzowie.
Bo nie masz ojca.
Czemu ty za kacza strzelasz?
Chciałem backflipy.
Backflip!
Dobra, jest 9-6.
No i tak cię rucham w dupę.
Zajebałeś już.
Nie, i tak cię w dupę rucham.
Tak?
Tak?
To zobaczymy, czy znowu ci się nagrywanie nie zepsuje, kurwo.
Nigdy mi się nagrywanie zepsuło, nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Nie wiem, jak zwiększyć jakość w OBS-ie, żeby była większa. Ale ty strzelasz.
Aż psie jebany, kurwa.
Chłop musi kłócać, że jest strzelec za kacza, beka. Co ty kurwa, chłopa ruchasz, geju?
Też tu coś.
Beka się.
Tak. Tak jak ty, <laughs> nie.
A czy byłeś ruchany kiedyś?
Ale nie, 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 nie.
Widziałeś, co zrobiłem?
2 rundy temu.
Widziałeś, co zrobiłem, czy nie widziałeś?
Nie.
Przerzuciłem akacza przez płot.
A łupiarska kurwo. Dobra, kampie.
No i gratuluję ci mózgu. AWP poszedł, ty kurwo frajerska.
<laughs>
A tam chyba jest AWP, nie wiem, nie byłem tam nigdy.
Jest. Aj!
No gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Ej, 53 w 2. To ja cię za AWP trafiłem?
No, nie, nie trafiłeś mnie za WP.
Nie znasz się. To ja kampię teraz i chuj cię to.
Ale miałeś AWP, nic nie mogłem zrobić.
Mogłeś strzelać do mnie.
No i strzelałem.
No to ja też kampię teraz i chuj.
Kamperska kurwo.
To ja też jeszcze kampię. Znaczy, że... To ja teraz kampię i nie, nic nie chodzi.
<laughs>
Ale spawn dobry.
Widzicie widzowie, jak go rozpierdalam?
No. Bardzo kurwa chodnik rozpierdalasz. Jak cię spotkam, to się wszystko zweryfikuje.
<laughs> Nie jesteś gangsterką.
A ty jesteś policjantką.
Jesteś youtuberką.
No i fajnie. A ty jesteś śmieciem.
Kamperska kurwa. Chcę kamper. Ja ty kamperze jebany.
S, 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 S. Łatwiutko. Jego nick to Astraxal na Steamie, zdobywajcie go. A Discordzie to jest... nie pamiętam. No, co napisał. Myślisz, że coś mi to zrobi.
<laughs> Może zrobić w sumie.
No właśnie nie, bo ja tego nie napisałem. Wszystko jest nagrane.
S, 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 S.
Tak. Ja się cieszę, że przegrał.
<laughs> S kurwa, pedalska kurwo, cwelozo jebana.
On się cieszy, że dałem mu wygrać, chłop. Chłop się cieszy, że mu wygrać dałem tego z niego.
<laughs> A co z nienagranym tym odcinkiem na tej samej mapie?
Jakim ja nagrano odcinkiem? Kurwa, ty mi to manko jebana, sklep pizda.
Na metro.